W Polkowicach w piękny sposób uczczono pamięć o bohaterskich pracownikach Zakładu Górniczego Rudna, którzy w dniach od 14 do 17 grudnia 1981 roku podjęli nierówną walkę z władzą komunistyczną i nie godząc się na zbrodniczy stan wojenny, rozpoczęli pokojowy strajk. Po kilku dniach strajk został spacyfikowany i na ten temat można było w polkowickim kinie obejrzeć film stworzony na potrzeby Instytutu Pamięci Narodowej we Wrocławiu. Uczestnicy tamtych wydarzeń mówią wprost: warto było walczyć.
Chcieli dać opór tej władzy komunistycznej, że my się nie godzimy z takim nas traktowaniem. Więc w związku z tym tak jakby to samoistnie myśmy przystąpili, no nie sami, ale między innymi za poparciem załogi do tego strajku i jako przedstawiciele żeśmy ten strajk prowadzili.
Teraz po latach można powiedzieć, że warto było wtedy być odważnym.
Nie, no przecież nie ma o czym dyskutować. No teraz po latach możemy tylko cofnąć się pamięcią wstecz i tak, co prawda to są takie tylko rozważania, że możemy sobie uświadomić, jakie wtedy błędy popełniliśmy. Czy można było bardziej skuteczniej protestować, czy w innej formie. Także do tamtych rzeczy nie warto tak wracać instrumentalnie, lepiej powiedzieć tak, jak żeśmy, jak mówiłem w rynku, no, 13 grudnia została przerwana ta droga ku wolności.
Zawsze uważałem, że warto, ale mam takie rozdarte serce, powiem tak, bo jak słyszę i widzę, co się dzieje, jak jest paru działaczy, paru dosłownie, bo to by można ich policzyć, było paru, co się sprzeniewierzyli i co teraz wyprawiają, to mnie się serce kraje, bo miliony ludzi się na to, miliony, to nie mylę się, podkreślam jeszcze raz, na to wszystko, na te wszystkie wydarzenia, jakie miały miejsce, jakie to wszystko przyniosło efekty, się angażowało, a tu paru jest zdrajców, nazywam to po imieniu. I to mnie boli, gnębi i nie wiem, jak to zrobić, ale przydałoby się, żeby tych ludzi jakoś, nie wiem, przekonać, bo jestem daleki od tego, żeby ich, że tak powiem, no poniżać, czy tam jak niektórzy mówią, wyzywać, czy coś takiego, ale generalnie no, ból jest, że to wszystko było za mało jeszcze, żeby stało się tak, jak powinno stać. A z drugiej strony jestem dumny, że taki człowiek jak ja, jak Pietrzak Janek, kabareciarz wprawdzie, ale człowiek o ogromnym sercu, niepodległościowiec, wywalczył, że będzie pomnik poświęcony Prawdziwym wolnościowcom naszego społeczeństwa, zwycięzcom, którzy utworzyli naszą ojczyznę, o którą trzeba dbać, kochać i o nią walczyć, a nie ją poniewierać.
Łukasz Sołtysik z IPN Wrocław od lat bada historię dolnośląskiej Solidarności. Mówi wprost, tamte wydarzenia trzeba ocalić od zapomnienia.
Pokolenie ludzi Solidarności lat 80. jest teraz w takim wieku, no, że powoli zaczynają odchodzić. Tego czasu jest coraz mniej i trzeba robić wszystko, ażeby te ich historie, ich przeżycia, czego byli świadkiem, no, rejestrować. Jeśli będą te źródła mówione, te relacje zarejestrowane, to potem w pewnej przyszłości będzie można po prostu tę historię napisać. Ale najpierw trzeba zebrać źródła, żeby móc potem napisać cokolwiek o tej historii.
Obecny na uroczystościach burmistrz Polkowic Łukasz Puźniecki nie miał wątpliwości. Ci ludzie to prawdziwi bohaterowie. Jak się wyraził, można im tylko za ofiarność podziękować.
Co najważniejsze, my dzisiaj wplotliśmy w cały cykl uroczystości obecność młodzieży. To jest to najistotniejszy akcent, który bardzo podkreślam, bo ta młodzież często szuka tych bohaterów w internecie, w różnego rodzaju animacjach, w komiksach, a ci bohaterowie chodzą dziś po ulicach Polkowic, są na wyciągnięcie ręki i historię właśnie tych bohaterów grudnia 1981 roku będę chciał naszej polkowickiej młodzieży przybliżać.
Bohaterowie tamtych wydarzeń byli po spacyfikowanym strajku bici, wyrzucani z pracy, a i wolna Polska rządzona przez postkomunistów często skazywała ich na nędzę. Dzisiaj ci ludzie są jednak dumni ze swoich czynów, bo Polska wolna, Polska ich marzeń stała się faktem. Łukasz Ciona, Miedziowe Fakty.